Czemu do mnie nie machasz?
A ja nie widziałam, że wyczekujesz na moje pomachanie.
No. No. Nic nie machasz do mnie. Grander Texas jest dzisiaj. Dawno nie było czegoś takiego granego, a miałem jakąś ochotę wyjątkową. Smacznego życzę ci. No. Teksasik taki jak lubię. Z fryteczką. Ale dawno nie jadłem. Bawię się C6. Patrzcie, jaki jest fajny tryb. Jedzenie. Nie wiem czemu, ale jakoś wyjątkowo mi dobrze pasuje ten telefon do ręki. Taki jest jakiś zgrabny. Może już ten mój iPhone mi się za duży wydaje, ale tu można sobie podkręcić właśnie. To jak Cassandra je, to jest dzisiaj moją modelką i mogę ją tutaj bardziej na ciepło. O, jak pięknie umazana majonezem. No, aż ci zrobię zdjęcie. A i nie zdążyłem. Mi ostatnio banan z czekoladą rekomendował. Jest. Chcesz?
Tak, tak, tak,
Banan z czekoladą sobie spróbować? Bo tego nie jadłaś. Nowy smak.
tak, tak.
Tak? Ale naprawdę tak?
Naprawdę tak.
A może chcesz jedną ciasteczkową, jedną tą? Marian mi ten sprzedał patent, ale muszę powiedzieć, że jest naprawdę niezły. Gdybym nie był na fast foodowej diecie, to nawet bym sobie zjadł dwie gałki. A tak to tylko mogę robić zdjęcia. Po krótkim spacerze 3...
Nie możesz mówić.
No nie mogę mówić. 3 kilometry. Okazuje się, że Tesco, gdzie chciałbym kupić lekarstwo, wchodzi na rynek tureckich majtek. Już są dostępne w sprzedaży. Masz jakieś lekarstwo chcesz, czy nie?
Nie, nie, jestem zdrowa.
Zdrowa?
Tak.
Boże, jaka ty jesteś odporna. Też niezła burza się tutaj szykuje. Krople wielkości, nie wiem, jajecznicy albo omleta spadają. Mam nadzieję, że nie będzie zaraz gradu wielkości kurzych jaj i mi to nie zdeprawuje mojego cudownego prusaka. Takie dzisiaj wyzwanie przede mną stoi. Kasandra powiedziała, że ona nie będzie po ciemku siedziała przed domem i że jak tego nie zrobię, to mam przerypane. No i kupiłem wczoraj takie coś. Właśnie jak wam pokazywałem, że byłem. No i dzisiaj mam zrobić akcję. Kasia, żebyś tym pstryczkiem tam nie pstrykała, jak będę na drabinie, bo to mogło być dla mnie dość nieprzyjemne. Do tej pory miałem takie rozwiązanie i w drugą stronę. I tak ma zostać. I postanowiłem już zrobić to porządnie. Miałem dokupić tylko żarówkę, ale tak to ta prowizorka by trwała jeszcze nie wiadomo ile, a tak to już montuję oświetlenie.
Na, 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 na. Mam nadzieję, że... Chyba czy tam powinienem z tamtej strony wchodzić? No ale z tą krótką to bym tu nie dał rady. Trochę lepiej niż żarówka to wygląda. O, sąsiady też coś robią, drą się. Ech, tak to wygląda in the middle. Wieczorem test, czy zadziała to i będzie dobrze oświetlone. No, to dawaj, Kasia. No, ale akurat świeże z pieca. Ja taką bym, taki kawałek pizzy. Też sobie zjem.
Ale jeden czy dwa chcesz?
A tu z czym jest taka? Ta na dole? Z sałatką? Nie, to chyba przegięcie. I taki kawałek. Idziemy sobie na spacer z Kasandrą, a tu proszę. Marysia, na kongres tatuaży. Ty masz jakieś tatuaże już? A, just the beginning. I weszliśmy na pizzę, do pizzy, nie wiem jak ona się nazywa. Ale jest naprawdę niezła, co? No, też mi smakuje. Ja muszę przyznać, że genialna. Mogę sobie ugryźć? A sobie wzięła kanapeczkę z mortadelą. Ostatni rzut mortadeli, więcej nie ma. Ciepluteńka. Pizza panino, tutaj żeśmy jedli. W sobotę czynne.
Dobry tatuaż.
No dlaczego dla mnie?
No bo z jedzeniem.
Przesada. Takie dzisiaj atrakcje w Kielcach. Matko kochany. Black Ink. Nowy targ.
Ale powiem wam, że jest dużo ludzi, dużo ludzi. Ale widziałem, że jest golden. Golden też jest.
Co się dzieje?
Wąż.
Kosia, co ty tam? Jak wąż, to już od razu do niego lecisz, tak?
Nie, chciałam dotknąć tylko.
Taki to bym się...
Foteczki też robimy, nie ma problemu.
Ja pierdzielę, nie, patrz jak się tam sunie.
Andrzejek, a to jest Fidel.
Andrzejek! No, kopę lat!
Dla kogo Andrzej, a dla kogo Andrzej?
Oj, przepraszam bardzo. Więc
A co Andrzejek je na lunche?
Andrzejek na lunche wcina króliki i kury.
Krokodyle. Pomarańcze.
Ta.
Króliki kury.
Nie, bo wiecie, nie wiem czy wiecie, ale że na Florydzie już teraz nie są...
Ile waży?
Proszę.
Jezus Maria.
Na głowę od razu, bo to...
Tak, od razu się zawinie.
Jak to te?
Nie boimy się.
Ta Wesia jak zaciśnie ten uścisk.
Kasia, dawaj, Kasia uśmiech, Kasia uśmiech, póki jest na tobie. Póki jeszcze żyjesz, uśmiechaj się.
Musisz się przytrzymać po prostu. Tutaj mamy taką puszeczkę magiczną, która zbiera pieniądze, bardzo lubi i wtedy Andrzejek ma co jeść.
I wtedy cię puszcza.
Andrzeju.
Andrzeju, nie denerwuj się tylko. Kasia, może na Reksia byś.
Nie, mnie się tam ta świnka podoba przecięta.
No, fajne.
Ale Agnieszka, nie zobaczymy, jakie masz super włosy.
Taki racja, że tak powiem, fast foodowa na dzisiaj przewidziana w formie grillowej. Proszę bardzo. Jest ta grupa pożeraczy grilla i popijaczy browarów. Jerzy się złapał na kropelkę, że tak powiem, szatańskiego.
We wrześniu czy w październiku jest w Nowym Jorku, przez tą dziewiątkę przechodzą, tą najszerszą tą drogę przechodzi
Wiesz, no
Dupy nie urwało.
dupy nie urwało.
ten, co filmowali,
Ale urwie. <laughs> Rano.
Parada Pułaskiego się to nazywa, wiesz?
No.
Chwila, chwila.
W Nowym Jorku.
Jest czkawka!
Nie, nie.
Nic nie czuję! <laughs>
Byliśmy w Chicago, to tego, ale wiesz, no to pewnie musisz wiedzieć gdzie.
Purpurowy kolego, wiesz o tym.
O, czkawka jest.
Oni mówią Chicago, tylko mówią po angielsku.
Nie, nie, to jest... Ja w ogóle nic nie czuję, to nawet nie ma mocy w
Mówicie coś po angielsku, oni są skąd
Jak jest?
ogóle.
A w Nowym Jorku są ludzie, którzy przyjechali do pracy, to są Polacy.
Ile? 6 milionów? Dorzucić trochę?
Oni na co dzień mówią po polsku, to jest różnica, nie?
Przepraszam, że przerwę.
Jak?
Wiesz?
To jest mój czy
Ty,
Tak, tak.
nie mój? To jest mój?
wymieszczę, ej.
O, dobra, no to powodzenia.
Call 911.
Czy poczułeś już moc?
Ale nie musisz udawać. <laughs>
No,
Nie, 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 to jest w ogóle dla leszczy.
odebrało, no.
To powinno dzieciom do mleka być dodawane.
Przemek ma zator.
Ale taką ilość jak ja, czy?
Nagrodę.
Trochę więcej.
Ale klepie.
Że tutaj jest taki ten.
Takie dobre rzeczy? 37, 37. Musiałem dzisiaj się zżyć na tego lodzika regeneracyjnego. Po prostu śnił mi się w nocy lodowe marzenie. Jeden dla ciebie, jeden dla mnie. Pyszniutko. Jak jest 31 stopni, to się nie chce jeść fast foodowych rzeczy. Stoisko z owocami mnie przyciąga wtedy jakoś bardzo nadmiernie.